Biurokracja. Wszyscy jej nienawidzą, wszyscy na nią narzekają i w sumie nikt jej nie chce. A jednak jest coś bardzo istotnego, co prawie wszystkim umyka. Zapraszam. Witajcie, jestem Ksawery i to są Rozkminy Polityczne. Jeżeli podoba Wam się moja twórczość, to zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału na YouTube oraz do klikania lubię to na Facebooku. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat biurokracji. Jeżeli wrzucimy hasło biurokracja do polskiej wyszukiwarki Google, to znajdziemy definicję, że biurokracja oznacza oderwanie władzy od obywateli, czy wręcz urzędników podejmujących szkodliwe decyzje dla społeczeństwa. Jeżeli byśmy przeszukali internet w poszukiwaniu artykułów, dyskusji na forach internetowych, bądź w poszukiwaniu podobnych politycznych vlogów jak ten, to w większości napotkalibyśmy opinię, że biurokracja jest zła, państwo powinno być minimalne i że za bardzo obciąża obywateli. Zatem dyskusja na temat biurokracji wydaje się być zdominowana przez czynnik ilościowy, to znaczy czy państwa jest za dużo, czy za mało. Dziś chciałbym zaproponować Wam odmienną od tych typowych dyskusji rozkminę na temat biurokracji. Chcę Wam pokazać, że dyskusja o wielkości sektora publicznego, jakkolwiek istotna, jest tylko jednym i moim zdaniem wcale nie najważniejszym elementem szerszej dyskusji na temat reformy sektora publicznego. Mam nadzieję, że dzięki dzisiejszej rozkminie będziecie w stanie lepiej oceniać propozycje reform administracyjnych różnych polityków. No dobra, dość gadania. Do meritum. Zacznijmy od początku. Każde państwo ma administrację publiczną. Musi ją mieć do zarządzania swoimi surowcami, aby utrzymywać oraz wymusić przestrzeganie prawa lub regulacji, do zabezpieczenia bezpieczeństwa czy dostarczania usług publicznych. Jedne państwa, to znaczy ich administracje są większe, inne mniejsze. Jedne kraje są bardziej socjalistyczne, inne znowu bardziej liberalne. Ale co bardziej niż sama wielkość czy rozmach administracji publicznej może świadczyć o efektywności czy kosztowności administracji, to sposób jej zarządzania. Rozróżniamy generalnie cztery typy zarządzania publicznego. Patrymonializm, słowo pochodzi z łaciny i oznacza posiadać. Administracja, słowo również pochodzi z łaciny i oznacza służyć. Management, słowo akurat wywodzi się z francuskiego manage, ktoś mi na pewno w komentarzu sprostuje, oznacza umiejętność jazdy konnej oraz governance. Governance pochodzi akurat z greki i oznacza sterowanie łodzią. Chciałbym wpierw od razu wyjaśnić, dlaczego używam angielskich sformułowań management i governance. Otóż za każdym razem, jak próbowałem znaleźć polskie odpowiedniki czy tłumaczenie tych słów, to mnie słowniki odsyłały do słowa zarządzanie. A ponieważ to zarządzanie i to zarządzanie się mocno między sobą różnią, no to Zostaję z tymi. Czym jednak różnią się te typy zarządzania? Patrymonializm jest siecią personalnych powiązań opartych na lojalności. Władca patrymonialnego państwa jest de facto jego właścicielem, ponieważ rządzony jest przez nieformalne relacje lojalnościowe ze władcą. Najczęściej ten typ władzy porównuje się do mafii. Ktoś ma rolę patrona i ma swoich lenników czy wasali, którzy za lojalność i przywileje płacą, albo finansowo, albo swoją duszą, to znaczy przyrzekają wierność. Jest to typ zarządzania, który jest uwielbiany przez populistów, demagogów i autokratów wszelkiej maści. Z kilku powodów. Po pierwsze, władca ma pełną kontrolę nad administracją, co daje mu ogromną władzę. Pozwala to na przykład przekształcić media publiczne w tubę propagandową. Ponieważ pozycje są nagrodą za lojalność, to służą jako waluta kupowania sobie sprzymierzeńców, którzy w dodatku mogą w podległych sobie urzędach zatrudniać na sztuczne stanowiska lub co gorsza na istotne stanowiska kolejnych klientów i petentów władzy. Oczywiście są to wszystko powody, dla których my, obywatele oraz biznesmeni, nienawidzimy tego systemu. Bowiem jest to tak naprawdę zalegalizowana korupcja, wydatki państwa są olbrzymie, ciągle rosnące, fundusze są przyznawane arbitralnie, bez jakichkolwiek jasnych zasad. Nie ma nawet przestrzegania prawa jako takiego, zasady są podejmowane według widzimisię władcy i w efekcie tego również inwestycje zagraniczne czy rozwój biznesu jest mocno ograniczony. Jest to system idealny dla rządzących i straszny dla rządzonych. Jeżeli chcecie popatrzeć na przykład takiego idealnego państwa patrymonialnego, to musicie spojrzeć na Rosję Putina. Rosja jest, w sensie sposobu zarządzania, największą mafią świata. A przy Putinie Michael Corleone to płotka. Nowy sposób zarządzania publicznego, zwany profesjonalną administracją bądź biurokracją, miał tak naprawdę trzech ojców. I to jest dopiero przykład nowoczesnej rodziny. Woodrow Wilson, amerykański prezydent, Max Weber oraz Frederick Taylor. W dużym uproszczeniu biurokracja oparta jest na trzech zasadach. Hierarchia, przejrzystość reguł i zasad oraz merytokracja. Co to jednak oznacza w praktyce? Bezstronność i równość. Czyli tworzymy prawo oparte na racjonalnych zasadach. Standaryzujemy na jego podstawie procedury, które stosujemy tak samo w tych samych sytuacjach. Przewidywalność systemu i stabilność. Wszyscy wiemy, jakie są zasady dla wszystkich. Decyzje nie zmieniają się wedle humoru władcy czy ekipy rządzącej. Biznes i ekonomia to uwielbiają. Profesjonalizm i uczciwość, czyli merytokracja. Najwięcej na ten temat rozpisywał się właśnie Max Weber. Uważał, że należy stworzyć, to jest edukować i kształcić tak zwaną służbę publiczną, czyli grupę ludzi specyficznie przygotowanych do administracji publicznej, którzy są nie tylko wyszkoleni na przykład w prawie, ale też mocno wyszkoleni w sztuce analizy i ewaluacji, którzy są przesiąknięci specyficznym etosem służby. Anonimowi profesjonaliści, którzy efektywnie służą każdej legalnej władzy. Dlaczego ten pomysł jest dobry? Przy patrymonializmie mamy do czynienia z dodatkowym problemem, który nazywa się tabula rasa. Chodzi o to, że kiedy zmienia się ekipa rządząca i wymienia wszystkich urzędników na swoich, to ci nowi lojaliści nie posiadają żadnego doświadczenia i muszą się pracy uczyć na nowo. Stała kadra służby publicznej pozwala zachować wiedzę i doświadczenie w instytucjach, czyli pamięć instytucjonalna jest zachowana.
A formalna struktura i przejrzystość proceduralna pozwala uchować biurokrację przed nadmiernym, arbitralnym rozrostem. Znaczy poniekąd. Biurokracja z pewnością jest systemem zarządzania, który rozwiązuje wiele problemów związanych z kolesiostwem. Ale z biurokracją związane są też pewne problemy. Ponieważ awans w ramach tych struktur był podyktowany stażem pracy, to awansowali ci, co najdłużej pracowali. Niekoniecznie ci, co są najlepsi. Ponadto wytwarza się autonomiczna grupa społeczna o ogromnej władzy, bowiem kontrolując cały proces administracyjny i mając profesjonalną wiedzę na temat jego operacji, w efekcie mogli blokować ministrów, przekonywać ich i mamić statystykami, zapewniając sobie coraz większe właściwie budżety. Ponadto, co kluczowe, w tym systemie brakuje poniekąd odnoszenia się do wyników pracy. Robimy co robimy, ale czy robimy to najlepiej albo najefektywniej? Czy nie tracimy w jakiś sposób zbędnie pieniędzy? Hermetyczne środowisko służby publicznej jest z pewnością przewagą nad kolesiostwem patrymonializmu. Ale też ta hermetyka jest źródłem nowych perwersji. Dlatego w latach 70., a najbardziej w latach 80. wraz z nastaniem ery thatcheryzmu i reaganizmu, czyli międzynarodowego systemu gospodarki neoliberalnej, który obowiązuje do dziś, na popularności zyskało określenie New Public Management, czyli sposób zarządzania połączony z ekonomicznością i efektywnością. Dostarczanie dóbr i usług publicznych musi być skupione na wydajności oraz wynikach. Czyli wpierw zastanawiamy się, co robimy, dlaczego to robimy, w jaki sposób najlepiej to robić. Ale co jest kluczowe, to to, że wybieramy najlepsze mierniki czy statystyki naszej pracy. Względem nich szacujemy, czy dany urząd bądź departament działa, czy ma jakiś wpływ na cokolwiek, czy polepsza lub pogarsza sytuację. Niektóre usługi czy cele rządowe, np. w Anglii wobec zwalczania przedwczesnej śmierci, uwzględniają aż 68 czynników i 100 podczynników, względem których mierzymy efektywność prowadzonej polityki. Oczywiście dochodzi do tego proces jakby samonauki, czyli urzędnicy patrzą na statystyki swojej pracy i zastanawiają się, jak możemy to poprawić. Czyli permanentny system samodoskonalenia na podstawie wybranych mierników. Ta sama idea efektywności stosowana jest także do kadr pracowniczych. Daje się pracownikom formalne zasady i wyniki, które należy osiągnąć, aby dostać premię, podwyżkę bądź awans w celu motywacji. Oraz skupia się na ogólnej strategii sektora publicznego, aby departamenty się nie dublowały w pracy, żeby każdy miał jasno zdeklarowane cele i autorytet na jakimś obszarze, w jakiejś dziedzinie w stosunku do jakiegoś problemu. Aby zawsze była określona odpowiedzialność za jakiś aspekt życia społecznego. Ale tak jak to było wcześniej, New Public Management z pewnością rozwiązuje wiele problemów poprzedniego systemu zarządzania, ale też tworzy swoje własne. Największym z nich jest defragmentyzacja sektora publicznego, który w efekcie jest całkowicie nieprzygotowany do radzenia sobie z problemami, które są zbyt szerokie bądź zbyt skomplikowane, aby leżały w zakresie kompetencji jednej agencji bądź jednego departamentu. Na przykład jaka instytucja powinna być odpowiedzialna za walkę z narkotykami? Policja, szpitale, szkoły, farmaceuci, Straż Graniczna, pracownicy społeczni czy psycholodzy? Po drugie, omówiliśmy już 3 z 4 głównych paradygmatów zarządzania publicznego i nigdzie jeszcze nie pojawił nam się obywatel.
Przecież jeżeli politycy bądź biurokraci chcą sterować ludzkim życiem, to chyba potrzebują czegoś więcej niż tylko okejki raz na 4 lata. Jest wiele istotnych szczegółów, które przy implementacji różnych projektów należy uwzględnić, w tym też zdanie i interes społeczeństwa. Governance zatem jest strategią zarządzania, która dodaje dwa nowe elementy. Po pierwsze, stały udział obywateli w podejmowaniu kluczowych decyzji, nie tylko raz na 4 lata podczas wyborów. I drugie, koordynowanie wielu aktorów w jednym celu. Co to oznacza? Udział obywateli odbywa się poprzez organizację publicznych debat, spotkań z obywatelami, regularnych ankiet, a także poprzez udział tzw. piątego sektora, czyli organizacji pożytku publicznego, które często z racji swojej działalności posiadają ogromną wiedzę i doświadczenie w walce lub identyfikacji różnych problemów. Koordynacja może również przybierać różne formy. Od nieformalnych spotkań i utworzenia kanału do dzielenia się informacjami między agencjami, aż po utworzenie formalnej struktury z konstytucją, planem, finansami i nowymi obowiązkami, którą prowadzi jakaś określona osoba. W praktyce jednak większość państw miesza wszystkie cztery systemy. Pytanie jest, jaki system powinien przeważać? I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać, jaki system Waszym zdaniem obecnie obowiązuje w Polsce oraz jaki system bądź mieszankę systemów chcielibyście zobaczyć w Polsce. Czekam na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i widzimy się już w najbliższą środę. Do zobaczenia.